Jezus żyje! Jezus żyje! Jezus żyje! Jezus! Jezus
Kolejny naj Krośnie. Najdłuższe i chyba najbardziej entuzjastyczne powitanie Ojca Świętego. Niech się inne miasta nie obrażą.
żyje!
Wydaje się, że to, co teraz się dzieje na lotnisku w Krośnie, należy pozostawić bez komentarza.
Jezus Królem!
Ojciec Święty przez dłuższy czas, wychodząc przed ołtarz, pozdrawia zgromadzony lud wierny tutaj na lotnisku w Krośnie.
Jezus Panem! Jezus Panem!
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
Słowa powitania do Ojca Świętego skieruje teraz. Słowa powitania Ojca Świętego skieruje teraz metropolita przemyski ksiądz arcybiskup Józef Michalik.
Całym sercem witam Waszą świątobliwość w archidiecezji przemyskiej na krośnieńskiej ziemi. Ojcze Święty, witamy Cię jako nauczyciela wiary odważnej i żywej, ufnej w Bożą pomoc i miłosierdzie, mocnej nadzieją oczekiwania eschatologicznego, a nie rachunków ludzkich. Witamy Cię jako najwyższego pasterza, któremu Chrystus zaufał jak nikomu z ludzi i powierzył swój Kościół. Witamy Cię jako Syna polskiej ziemi, historii i polskich nadziei, który służy rozeznaniu prawdy i chroni nas swą modlitwą przed zwątpieniem. Wracasz tu oczekiwany do miejsc znajomych i ludzi bliskich. To spotkanie jest jednak inne niż wszędzie, bo tu przyszli pozdrowić Cię nie tylko wierni ludzie Podkarpacia, kochający Cię pielgrzymi i goście, ale także góry i lasy, strumyki i rzeki, które były Ci wierne przez tyle lat, połoniny, które uschną bez miłości ludzi, zostaną martwe. W Ustrzykach Górnych, aby uczynić możliwym Twój przyjazd, mała grupa tamtejszych mieszkańców przeniosła górę. Dziękujemy Ci, że nie zawodzisz miłości i przywiązania ludzi i gór, które dowiedzą się dziś raz jeszcze o Twojej miłości pięknej i czystej, jak te strumienie, wiernej i mocnej, jak ten powiew wiatru, który od Dukli oczyszcza powietrze aż po Przemyśl, Rzeszów, a może nabierze mocy, aby oczyścić je dalej.
Spotkanie nasze staje się okazją, aby Ci podziękować za ofiarną miłość Chrystusa i Kościoła, która sprawia, że otwierają się serca, że idą za Tobą ludzie. Dziękujemy Ci za to, że możemy żyć w Kościele, który jest znakiem sprzeciwu, tak jak Chrystus, ale i zadziwienia. W Kościele miłości do świata, do słabych, prześladowanych i bezdomnych, w Kościele, który promuje dialog i ekumenizm i płaci zań cenę niezrozumienia, niekiedy nawet u własnych swoich synów. W Kościele, który odważnie broni życia poczętego, bo Ty przez lata nauczyłeś swój Kościół nowej odwagi wiary i uczysz nas konsekwentnej odwagi w walce o Boże przykazania, o dobro, prawdę i wolność zagrożono wśród ludzi i narodów. Kościół staje się dziś coraz piękniejszy i jakże nie dziękować za taki Kościół, który ukazujesz światu, Kościół ofiarnych ludzi i oddanych kapłanów. Popatrz dziś na nich z miłością, bo warci są uznania. Będą musieli jeszcze znieść niejedno, ale Chrystusa i Kościoła nie zawiodą. Dziękujemy Ci szczególnie, dziękujemy Ci szczególnie serdecznie za decyzję kanonizacji świętego Jana tu w Krośnie, na ziemi jego urodzenia, tu gdzie był gwardianem klasztoru. Odczuwamy to jako szczególne wyróżnienie. Spotkanie, które rozpoczynamy, jest ostatnim modlitewnym akordem, którym wspólnie uwielbimy Boga w Trójcy Świętej Jedynego. Dzięki posłudze radia i telewizji zjednoczy się z nami cała Polska. Duch Święty sprawi, że będzie to modlitwa całego Kościoła. Pozwól, Ojcze Święty, że podziękujemy Ci raz jeszcze za lekcję konsekwencji i odwagi w nauczaniu daną w te ostatnie dni, a szczególnie za słowa: bądźcie solidarni z życiem, brońcie dalej życia i drogę, którą sam wyznałeś nie da, nie, i, i którą jak nie łatwiej, że naród, który zabija własne dzieci, jest narodem bez przeszłości. A powiedziałeś słowa, bo pragniesz dla naszego ludu, Naszego na przyszłości, wspaniałej przyszłości. Całunek, który złożyłem czole tego zwłaszcza dziecka. Na nasz wielobarwny dywan budzący wiosennej nadziei, na żniw pilnować nie odcięto korzeni. Sam widzisz, Polska podała tej obecności. Słabości i nałogi, tego szczerze prosimy Boga i bliźnich, ale Polacy to naród godny. I jak tyle narodów Kościoła tęskni za bliskością Chrystusa i krzyża się nie wyrzeknie. Żywotnością naszego narodu jest jego intuicja wiary. Ona nas nie zawiedzie także w nadchodzącym trzecim tysiącleciu. Nas, pasterzy, czeka teraz fascynujące zadanie i dalej bronić Bożego prawa, jak Ty go bronisz, i wypełniać prorocki urząd posługiwania, wskazywania narodowi Bożych dróg, zachowując przy tym jedność z Chrystusem i braćmi. Pomódl się, Ojcze Święty, za nas, abyśmy potrafili zrealizować te zadania. Proszę i was, czcigodni bracia w posłudze i urzędzie, i was, bracia i siostry, abyście wsparli nas swoją modlitwą, abyśmy tu na tej przemyskiej ziemi potrafili dorastać do słusznych oczekiwań naszego ludu i Kościoła, do zadań, które stawia przed nami nasz Pan Jezus Chrystus. Witam serdecznie i szczerze wszystkich gości i pielgrzymów przybywających z Ojcem Świętym, a także tych, którzy przyszli na to spotkanie, aby przyjąć dar słowa skierowanego do nas, aby przyjąć świętego Jana, nowego świętego Kościoła, dowiedzieć się o przywiązaniu do Chrystusa, Kościoła i Matki Najświętszej naszego ludu, który prosi o ukoronowanie wizerunków Najświętszej Maryi Panny z Haczowa, Jaślisk i Wielkich Oczu. Witamy księdza prymasa i księdza kardynała metropolitę krakowskiego. Witamy serdecznie księży biskupów, a szczególnie arcybiskupa lwowskiego, skąd przecież przeniesiono relikwie świętego Jana, oraz, arcy... oraz arcybiskupa sekretarza Kongregacji Świętych pochodzącego z niedalekiego Żmigrodu. Witam biskupa prawosławnego z Sanoka oraz ojca generała i wszystkich drogich braci franciszkanów, a szczególnie ojca prowincjała i całą rodzinę reformatów bernardynów. Witamy pielgrzymów z Polski, Słowacji, Ukrainy, Węgier, Czech i Rumunii, a nawet wielu krajów spoza Europy. Witam parlamentarzystów, zwłaszcza tych, którzy bronią prawa do życia poczętego.
Wszystkich całym sercem witamy, a czynię to razem z arcybiskupem przemysko-warszawskim obrządku grecko-katolickiego oraz biskupami przemyskiej metropolii, a więc Rzeszowa i Zamościa, a szczególnie z wielkim budowniczym kościołów, człowiekiem odważnych wizji, arcybiskupem seniorem Ignacym Tokarczukiem, z pełnym życzliwości biskupem, senior, biskupem seniorem Bolesławem oraz zawsze gorliwym biskupem Stefanem. Krosno, a zwłaszcza jego samorząd i władze miejskie, dają dziś świadectwo przywiązania do wiary i kultury Podkarpacia. Pomnikiem tego spotkania będzie Kościół Świętych Piotra i Jana, który Wasza Świątobliwość poświęci, oraz nowoczesny szpital wojewódzki, którego załoga, jak tyle innych szpitali w Polsce, zadeklarowała na piśmie, że nie będzie zabijać dziecka poczętego. Darów duchowych jest więcej niż widzialnych. Niech przyjmie je Pan, który zna serce każdego człowieka. Un sincero e cordiale benvenuto va anche ai collaboratori di Vostra Santità, che rivolgo nelle mani dell'eminentissimo Cardinale Segretario di Stato, Sua Eminenza Angelo Sodano. Un grazie sincero per il lavoro svolto dalla Congregazione dei Santi, grazie anche per l'esempio della cultura di fede con la quale questa curia camminante svolge il suo compito, compito non sempre facile. Ojcze Święty, popatrz, budzi się Polska, Polska nowa, rośnie nowy Kościół w ojczyźnie i w świecie. Jest za co dziękować Bogu. Błogosławione oczy, które widzą, błogosławione oczy, które widzą to, co wy widzicie, i uszy, które słyszą to, co wy słyszycie.
Bracia i siostry, przeprośmy Boga za nasze grzechy, abyśmy mogli